Powoduje, że zaczyna nagrywać, bo się czerwony.
Mam taką tutaj rzecz historyczną i teraz kamera musi to filmować.
I możesz nie wyłączyć.
O! To będzie tutaj uroczysty moment.
Słuchajcie, patrzcie chłopaki i dziewczyny.
Uroczysty moment. Aha, jak można to przenieść tutaj i wytrzemy czymś, a może być ręką.
Dobra. Pokaż. Co tam masz?
Moi drodzy, jest to historyczny moment, gdzie kiedyś byli wszyscy razem
Plakat.
i teraz no
89.
tak, moi drodzy. A teraz przeczytaj tutaj, moi drogi, jakie tu są podpisy.
Kurski, Rybicki,
Zobacz.
Walentynowicz. Słuchajcie.
A tutaj.
Piękne.
A przeczytaj tutaj dalej.
Kto to jest?
Jarosław.
Jarosław Kaczyński. A, proszę, Pietrzyk Alojzy. Czyli Komitet Obywatelski się tu podpisał.
Znaczy ludzie czołowi z tego, no i skromny autor wtedy z tym.
Z komitetu. Tak.
Znaczy nie autor tego, ale tego pomysłu po prostu.
Tak.
Mój pierwszy w Polsce znaczek księdza Jerzego z naszej podziemnej poczty.
Ty robiłeś?
Tak.
Jako generała jeszcze.
I teraz, drogi Adamie, proszę, tutaj się, wiesz, kamera, prosimy kamerę tutaj bliżej, kamery, tutaj.
Nasz taki, zrobili taki rysunek, taki jakby podczas zjazdu Solidarności i był taki krążkiem straszliwy. Nie? I tu pałac i był taki napis, najnowszy w Polsce.
Powielaczowy. Pisani. A
Nie pamiętasz takiego rysunku? To on taką zawrotną karierę na świecie zrobił, to znam autora tego rysunku.
Brat ma w Szczecinie, także ten.
Także jakby to chciał, to byśmy sobie może wspólnie zrobili zdjęcie, będzie historyczne zdjęcie.
Kto ma aparat? Ma ktoś aparat?
Ale nie, to kamera.
Masz aparat. Dobra, to zrób zdjęcie. No. Chodźcie, chodźcie, zrobimy zdjęcie.
Chodźcie, zrobimy zdjęcie.
Ja mam zdjęcie.
Gdzieś
Tutaj.
pod choinką, bo choinki nie ma, ale to możemy tutaj pod tym zrobić. O.
Dobrze jest.
Nie tego.
Weź to krzesło przesuń.
Aha, tak.
O, chodźcie, chodźcie do mnie, do mnie, do mnie.
Kochani, niżsi do przodu. Tak, niżsi, ale mogą klęknąć tutaj.
Nie, dobrze jest. Dobrze jest. Wszystko jest okej.
Żeby
Dobra. Zrób nam parę zdjęć.
Poczekaj, Gosia, ja się ustawię jako kamerzysta też w ekipie.
Stefan, chodź.
Jurek, opuść rękę.
Idę, idę.
Chodź, Stefan. Bo ty jesteś tutaj najważniejszy.
Nie no, wiesz, wedle stawu grobla.
Może na krzesełko.
Nie. Wedle stawu grobla, panie Grobelny, przepraszam.
A gdzie tak?
Tak, dobrze, o tak może być.
Tak?
O.
Nie grobelny, tylko grobel.
Tak zwał, jak grobla po prostu.
Jeszcze raz.
Tak, tak, bo to nie zawsze.
Ziutek, nie filmuj mnie, bo cię sieknę.
A, Ziutek,
Zdjęcie mi siekniesz?
No, teraz dalej do tyłu, żeby panorama była już.
Całość obejmie?
Stoicie pod ścianą, to dziwnie wygląda, coś mi to przypomina.
Pepesze wyciągaj.
To jak to było?
Prymas na nas patrzy.
Ale łapki mamy opuszczone.
O, ale to prawdziwy prymas patrzy. Prawdziwy.
Są jacyś fałszywi prymasi.
No nie wiem, jak wyjdzie ten aparat.
Mogę wam powiedzieć, że w 47 roku ja
Nagrywać to?
Co? Cztery ręce.
Na rękach
Ja nagrywam.
Bukietem kwiatów takich.
Potem się zasłonił temu, depo został z tym, prymasem.
W Gniezdowie i tam była widać szpachelka.
To było na paragrafie 22, tak. Jak ty stoisz pod ścianą
Bardzo
i mają cię rozstrzeliwać, to czemu ja mam być po twojej stronie?
I szefostwo
nie elektroniczna forma, to będziesz tak krzyczał zaraz, bo ty jesteś elektronik.
Któreśmy nieśli taki ogromny bukiet leśnych i takich łąkowych kwiatów i wręczaliśmy to jak
Ten grzejnik trzeba
No rzeczywiście, 4 lata.
Mercedesy, Benzy mi się daje, bo ja
4 lata, no my się wcześniej spotykali, bo ja byłem 3 lata prawie wyłączony przez ten
I my we dwóch.
Ale 4 lata ostatnio się spotkali.